Kolejnego przedstawiciela młodego pokolenia, który nie jest obojętny. Działacz społeczny, pan Sebastian Piasecki.
Dzień dobry, szanowni państwo. Bardzo się cieszymy, że jest nas więcej niż miesiąc temu, ale niestety nie możemy się cieszyć z powodów, dla których tutaj dzisiaj przyszliśmy. Od ponad roku Andżelika Borys i Andrzej Poczobut są bezprawnie przetrzymywani przez reżim Łukaszenki w więzieniu. Tylko dlatego, że są polskimi patriotami, tylko dlatego, że ośmielili się kultywować nasz język, naszą kulturę, tylko dlatego, że postanowili zorganizować uroczystości związane z upamiętnieniem Armii Krajowej i antysowieckim podziemiem na Białorusi. Nie ma na to naszej zgody. Reżim Łukaszenki uznał to za podżeganie do nienawiści. Uwolnić Polaków! Uwolnić Polaków! Uwolnić Polaków! Uwolnić Polaków! Uwolnić Polaków! Uwolnić Polaków!
Uwolnić Polaków! Uwolnić Polaków!
Ale oczywiście, szanowni państwo, spotykamy się tutaj dzisiaj, aby wyrazić swoje niezadowolenie, swój sprzeciw wobec tego, co się ostatnio dzieje, co się dzieje w ostatnich dniach. Rosja dokonała zbrojnej agresji na Ukrainę, na państwo suwerenne, niepodległe, niezależne, na państwo, które może samo decydować o swoim losie, na państwo, które samo może o sobie stanowić. Mamy do czynienia z Putinem, który jest zbrodniarzem, bandytą i szaleńcem. I chce się zapisać w historii obok swoich idoli, cara, Stalina i Hitlera. Precz z Putinem! Precz z Putinem! Precz z Putinem! Precz z Putinem! Precz z Putinem!
Precz z Putinem! Precz z Putinem!
Szanowni Państwo, chciałem jeszcze tylko przypomnieć słowa świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego, który podczas inwazji Rosji na Gruzję w dwa tysiące ósmym roku mówił: dzisiaj Gruzja, jutro Ukraina, potem państwa nadbałtyckie, a potem może i czas na mój kraj, na Polskę. Jak widzimy, no, niektórzy, niektórzy Polacy, a może nawet i część Europejczyków zlekceważyły te słowa. Dzisiaj widzimy, że ta wizja, że te słowa są aktualne, są ponadczasowe. Szanowni Państwo, chciałem jeszcze ogłosić, iż w dniu dzisiejszym wraz z radnym Przemysławem Majewskim i radnym Andrzejem Skiwą z Prawa i Sprawiedliwości składamy pisma do pani prezydent Aleksandry Dulkiewicz oraz do prezydenta Witolda Wróblewskiego, który jest prezydentem Elbląga, o natychmiastowe zerwanie stosunków w zakresie współpracy z miastami partnerskimi Kaliningradem i Bałtyjskiem.
Nasze pismo e, udostępnimy poprzez media społecznościowe. Szanowni Państwo, dziękujemy bardzo za poświęcony czas. Chciałbym, żebyśmy jeszcze mocno ukrzyknęli. Precz z Putinem! Precz z Putinem! Precz z Putinem! Precz z Putinem! Precz z Putinem!
Precz z Putinem! Precz z Putinem!
Pojadę.
Precz z Putinem!